Dzień dobry.
Dzień dobry. Za chwilę ponoć y, mamy się dowiedzieć, jak będzie wyglądała nasza najbliższa przyszłość, bo dzisiaj Andrzejki, w związku z tym zaprosiliśmy do naszego studia profesjonalną, certyfikowaną międzynarodowej sławy wróżkę, która ukończyła Uniwersytety Wróżek i będzie nam lała wosk, y, tak żebyśmy wiedzieli, jakie rzeczy mogą nam się przydarzyć, ale...
Możesz od razu przyznać się Państwu, o co prosiłeś panią Anię?
Prosiłem panią Anię, żeby moje życie było udane i szczęśliwe i żeby wszystko w nim układało się jak należy, a wersja prawdziwa, no niestety jest nieemisyjna. Natomiast my już wiemy, co będzie w dzisiejszym programie, nawet bez lania wosku i zaraz to państwu powiemy, ale najpierw do pani Ani się dosiądziemy i zapytamy, co, o co chodzi z tymi An- Andrzejkami.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Naszym gościem jest pani Anna Kempisty, która jest wróżką, tarocistką i doradczynią życiową. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Te wróżby w Wigilię przed Andrzejkami, czemu miały służyć? Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka t v n kropka p l.
Jest ta energia taka specjalna tego dnia, kiedy moc duchów i specjalne energie działają fantastycznie na wróżby. W związku z tym jakby moc tych wróżb jest mocniejsza, ma większą siłę przebicia.
O co najczęściej, o co najczęściej pytali ci, którzy y, oczekiwali takich wróżb?
Tak, o co chodziło?
Czy byli to ludzie, którzy byli na przykład przed zawarciem związku, albo ci, którzy byli przed jakąś ważną decyzją życiową i chcieli się dowiedzieć, co wosk im podpowie?
No, takie pytanie przed ślubem, czy brać ślub, to jest trochę tak za późno, tak?
To trochę już za późno.
Nie, nie polecam.
Pytanie było, czy w ogóle będzie taka szansa <laughs> najczęściej.
A to inaczej. Natomiast pytają o miłość i o pieniądze, albo o pieniądze i miłość. To jakby w zależności od tego, co jest priorytetem.
Miłość, pieniądze.
Proszę cię, Dorotka.
Um, ale jakby tematy są te same.
A czemu lało się wosk?
Odpowiedzi są inne.
Czemu się lało wosk przez klucz? Co to miało symbolizować?
Właśnie. I to specyficzny klucz, najlepiej od kościoła chyba.
Tak, to musi być, tak, to musi być klucz od starych drzwi kościoła. Pewnie, żeby tą moc duchów, energię tutaj wzmocnić, tak, i żeby te wróżby były już takie szczególne i żeby można było się być może na nich w życiu opierać.
Wzmocnić.
Ale faktycznie jest coś w tym specjalnego, jeżeli chodzi o wosk, ale też wróżenie z fusów. Pamiętam, jak wróżyłam pewnej dziewczynie i widzę, to był listopad, i widzę smoka wawelskiego, który ułożył się z fusów i mówię, a pani jedzie do Krakowa? Ona mówi tak, na Sylwestra. Więc nawet wróżenie z fusów też potrafi dać pewien wzór, ułożyć się specyficznie i może coś zapowiedzieć.
Jest pani niesamowitą osobą, że pani w fusach zobaczyła smoka wawelskiego. Ja tam pewnie bym zobaczył nic.
Tak, dało się.
Ale to może przejdźmy od słów do czynów. Może zaczniemy już e, jako osoby, które się poddadzą tym wróżbom, słuchać, co przyniesie najbliższa przyszłość. Może zacznijmy od Dorotki.
Nie, lej ty.
Co, lej ty?
Lej ty.
Ja...
Lej ty.
Dobra, to co mam robić?
Klucz jest potrzebny.
Okej, jest klucz, jest, mamy ciepły wosk.
Tu masz wosk.
Ja
Proszę.
Tak.
trzymam, proszę lać, żeby to było takie spersonalizowane.
Przez dziurkę.
A jak wyjdzie coś nieprzyzwoitego i tego, i
Przez dziurkę. Jakby
To też
tego?
trzeba, to też pokażemy.
pokażemy.
No, to, to, to mnie się układa jednoznacznie. To moim zdaniem jest y, kotek. Zastygły kotek.
Ale jakaś taka <clears throat> jakby plama oleju, <laughs> panie.
Trzeba...
No, nie może jakoś z fantazją
Może jeszcze
Ja myślę...
dookoła?
poruszam miską.
Ja, a ja myślę, że może trzeba samochód sprawdzić, czy faktycznie olej nie cieknie.
O, o, o.
Ale naprawdę.
<laughs> Coś w tym jest. Pierwsze skojarzenia są zawsze najważniejsze. Pierwsze.
Meduza.
Z czym ci się kojarzy, Dorotka? Meduza, no dziękuję bardzo. Czyli to moje...
Cacko z dziurką. No nie wiem, jest to dosyć prosta.
<laughs> Drożdżówka.
Drożdżówka.
<laughs>
Cudowne, panie Aniu. To jest najlepsze. Będziesz dzisiaj jadł drożdżówkę.
Drugie śniadanie.
Albo jakąś inną bułeczkę.
Albo jakąś inną bułeczkę, okej. Czyli zamówienie poza kamerą się zrealizowało.
Jest jeszcze... Czyli jeszcze jest jajko sadzone. Sadzone.
Czyli będę sadził jajka dzisiaj. E, czyli będę jadł dzisiaj jajka po południu zamiast normalnego obiadu.
Jest, jest, jest szansa, że ciche zamówienie jest poza kamer się zrealizuje.
Jakoś taka nie, niewyrafinowana forma, dobrze.
<laughs>
Teraz ty.
Dobrze, i myjemy dalej.
A ciepier ja, jak mówili.
Jakaś dobra intencja, jakieś dobre marzenie, coś, żeby się...
Ale lej porządnie, nie oszukuj. O kurczę, ale tobie się zrobiło.
Proszę.
Ja tu widzę, wiesz co ja tu widzę?
Wow.
Smoka wawelskiego.
Ja ale chciałam powiedzieć.
Nie.
<laughs> Ja też, panie Aniu.
Ja tu widzę komórkę mózgową.
Komórkę mózgową?
<laughs> Neurona.
Tak.
Ja widzę...
Neurona, no.
Drzewko dendryczne.
Z... O, a ja jakieś takie jednak zwierzę.
Nie, czekaj, zobacz. Tu jest głowa, łapki.
No, łapki, piesek. Kupisz mi pieska.
Yy, już masz jednego pieska. Ma na imię Robin, jest wielką czarną bestią. Naprawdę niesamowity.
Może ten będzie mniejszy, ale faktycznie na smoka wawelskiego tutaj pretenduje ta plama. A więc może Kraków faktycznie będzie jakoś tak w najbliższym
Pojadę
Czy pani się wszystko
czasie.
do Krakowa.
kojarzy ze smokiem wawelskim? Zapytam.
I z Krakowem. To jest wspaniała zabawa.
Tak.
Możemy dzisiaj wieczorem na spotkaniach towarzyskich bezkarnie się w ten sposób bawić. Były jeszcze inne wróżby. Buty wychodziły z, w szeregu z domu. Po co?
Tak, to są, tak, to są takie stare wróżby, kiedy ustawia się buty. Um, znaczy wszyscy, którzy się bawią, muszą te buty zdjąć, ustawia się je do drzwi. E, I wtedy będzie to taka wróżba, kto najszybciej wyjdzie za mąż, tak, lub kto się tam najszybciej ożeni.
Ten but, który najszybciej dotarł do progu.
Ten but, który będzie tak, najbliżej, najbliżej progu. No są te właśnie...
Ty tego nie stosuj i nie zdejmuj przy mnie butów.
Nie, nie przy ludziach.
Cześć, tu Dorota i...
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, kropka T V N kropka P L.